Witam was wszystkich, z tej strony Hudson i jak już co jakiś czas zwykłem odpowiadać na pytanie jednego użytkownika, ale cieszę się, że mi daje te pytania, bo czasami jak się ma nawet tych, nie wiem, 1000 widzów, a jedna osoba przynajmniej komentuje, to jest fajnie. Jeżeli z moich prawie 400 widzów jedna osoba zadaje mi pytania, to jestem bardzo z tego powodu zadowolony. No i tak, porcja pytań, a więc jedziemy z odpowiedzią. Jeszcze raz dziękuję za te pytania, bo mi jest aż przyjemność na nie odpowiadać, przynajmniej na większość. Co sądzisz o występie DDW Do or Die Wrestling w TVN w Mam Talent? Szczerze, wydaje mi się, że to było totalne upokorzenie, totalne pokazanie ludziom nieznającym się na wrestlingu, że wrestling jest tylko i wyłącznie jakąś zabawą, jakimś idiotyzmem, bo to, co pokazali, to jak się zachowywali ci jurorzy i ci ludzie na zapleczu, śmiali się, mówili, robili sobie jaja. No, pokazało po prostu, jaki oni mają stosunek do wrestlingu, szczególnie ten gościu, który mówił, że muszą poćwiczyć, muszą aktorsko jeszcze się podćwiczyć. No bo co to ma być? Dlaczego? Ja po prostu tego nie rozumiem. Widać totalnie, że gościu się nie zna na wrestlingu, no bo przecież to nie było dwóch kolesi, którzy się totalnie na tym nie znają. To był Don Royd, który jest z Ameryki i w sumie nic w karierze swojej nie zrobił, no i Kamil Aleksander, spoko wrestler, polski spoko wrestler. Więc aktorsko jak oni mają poćwiczyć jeszcze, jakoś ulepszyć swoje umiejętności aktorskie? No jak? Po co? Przecież tam nie chodziło o to, żeby oni rozmawiali, tylko chodziło o walkę. A walka z tego, co oni pokazali z tych fragmentów, była całkiem przyjemna, więc jak dla mnie te wszystkie, te trzy nie i te robienie sobie jaj było nie na miejscu, no ale tak samo DDW nie powinno tam w ogóle iść, bo wiadomo, że Mam Talent jest to program, żeby większość osób zgnoić, a tylko niektóre tam dwie czy trzy przeszły dalej i z siebie zrobiły jakieś gwiazdeczki. Niektórym osobom się to udaje i są spoko, ale niektórym, no jak DDW, się to nigdy nie uda. Po prostu ci ludzie nie rozumieją tego sportu i jeżeli, nie wiem, ja bym obejrzał, że mój syn ogląda coś takiego, nie oglądałbym nigdy na przykład wrestlingu i bym widział, że mój syn ogląda takie gówno, no to ja bym powiedział: halo synek, co ty robisz? Ty weź się za, nie wiem, piłkę nożną, której nawiasem nie lubię. No ale wiadomo, o co mi chodzi. Po prostu nie powinni nigdy czegoś takiego pokazać. Ja ogólnie mam do DDW taki stosunek, że nie lubię zbytnio tej organizacji, nie podoba mi się to, co oni robią.
Nawet miałem przynajmniej konto na ich forum, gdzie napisałem, że wszystko fajnie, Terry Shadow fajnie walczył, bo jak pamiętacie, kiedyś z Darionizerem i Banulem komentowaliśmy walkę Terry'ego Shadowa z Black Jokerem, która jeszcze jest na tym kanale, o dziwo. No i co, mój komentarz został skasowany, ja zostałem zablokowany za napisanie, że fajnie, że Terry Shadow walczył, szkoda, że nie wygrał, no, bo on się teraz nazywa Straceniec. Dla mnie imiona dla nich są z dupy, a mówienie, że jakbyśmy przetłumaczyli sobie amerykańskie imiona na polskie, to też by tak brzmiało. To jest w ogóle bezsensowne mówienie, to jest mówienie z dupy. Oni powinni mieć jakieś normalne ring name'y i to powinno jakoś normalnie wyglądać, a nie, że mamy pacjenta, którego finisherem jest koniec refundacji. Koniec, kropka. Jak dla mnie DDW powinno pomyśleć, a później robić. I największym błędem tej organizacji jak dotąd było pójście do TVN-u. Więc szkoda, że tylko i wyłącznie w sumie no, upokorzyli samych siebie, no i fanów wrestlingu, bo teraz idąc gdzieś i powiecie komuś, o ja tam oglądam wrestling, i on powie, a wiesz co, ja też oglądałem w TVN-ie, niezłe jaja, fajnie się uśmiałem z nich, niezłe cioty, czy coś, no tylko i wyłącznie upokorzenie. Jakie masz zdanie na temat TNA Hall of Fame? Według mnie to żałosna podróba kopiowania WWE. Wiesz co? Nie, nie do końca. No co prawda, gdyby TNA miało roster swój, a nie podpieprzany od WWE, to to by miało jakiś sens, bo wiadomo, mamy Jeffa Jarretta, który w sumie jest od samego początku związany z TNA, mamy AJ Stylesa, mamy nawet tego Christiana, który w TNA osiągnął więcej niż w WWE, więc zrobienie takiego TNA Hall of Fame to jest dobry pomysł. Fajnie, że to jest co roku kto inny wprowadzany, tylko że szkoda, że na przykład w tym roku mamy Kurta Angle, a nie Jeffa Jarretta, bo to pokazali, że po prostu chcą mieć Kurta wcześniej w Hall of Fame niż w WWE. Tak samo ze Stingiem. Stinga też wprowadzili tylko i wyłącznie dlatego, że chcą go mieć wcześniej w swoim Hall of Fame niż to będzie miało WWE. No ale tak jak mówię, to raczej nie jest podróba, może trochę wiadomo, ale mi się ogólnie to podoba, fajnie, że coś takiego jest. No tylko wiadomo, mogłyby być lepsze nagrody. Tyle, że mi się to przyjemnie na przykład ogląda. Ja tam nie mówię, że to jest podróba, no ale z drugiej strony to jest TNA i oni aktualnie wszystko, co robią, to jest po prostu złe. Co prawda ostatnio odszedł Hulk Hogan, ale nie wiem, musi naprawdę dużo czasu przejść, zanim ta federacja znowu powróci i przynajmniej jak dla mnie będzie lepsza niż Ring of Honor, bo aktualnie Ring of Honor jest zdecydowanie lepsze. No i jeżeli nie widziałeś, tudzież nie widzieliście mojego podsumowania gali Death Before Dishonor 11, to zapraszam. Link będzie w opisie tutaj i link będzie w opisie typera, bo strasznie fajna gala i ja wam polecam. Tak samo aktualnie jest na internecie do obejrzenia PWG Bola, czyli Battle of Los Angeles, które muszę obejrzeć. Nie wiem, czy będzie z tego jakiś komentarz, ale fajna gala na pewno się zapowiada, bo fajne walki. Widziałem, że naprawdę fajne, fenomenalne walki tam będą. Nie będę mówił, kto tam walczy, bo to w sumie nie jest od tego teraz program. Hall of Fame w TNA, tak jak mówię, propsuję, tylko niech oni zaczną wprowadzać naprawdę te osoby, które się przysłużyły TNA, a nie te osoby, które mają szansę na to, żeby być w WWE Hall of Fame, ale wiadomo, jesteśmy Dixie i my chcemy ich mieć wcześniej, bo później będzie gadane, że kurde, o Kurt Angle jest w Hall of Fame WWE, o Boże, przecież on już jest dawno w TNA. Chociaż wątpię, że większość osób tak powie, bo przecież TNA jest tak naprawdę gówno znaną organizacją. I jakie to ma porównanie, zegarek, nie, pierścień w WWE Hall of Fame, a zegarek w TNA Hall of Fame, no ale wiadomo. Widziałeś livestream WWE 2K14 Universe Mode i jeśli tak, to co o nim sądzisz? Wiesz co, ja planuję zrobić film, w którym ogólnie ustosunkuję się do tego Universe Mode'a, bo straszliwie mi się to podoba, co aktualnie robi 2K. Nie wiem, ja aktualnie uważam, że no co prawda rewolucja nie nadejdzie już w tej części, ale w 2015 na pewno już to będzie rewolucyjne, bo zauważmy jedną rzecz. Aktualnie Universe wygląda świetnie. To, co tam widziałem, zmiany tych rodzajów walk, te całe rywalizacje, pas NXT, wszystkie ogólne pasy, nowy pas WWE, można nawet zrobić tylko i wyłącznie dywizję kobiet z pasem jako głównym pasem div. No to jest jak dla mnie coś pięknego. Wszystkie wejściówki, większość nowych wejściówek. Mi się wydaje, że na przykład ta wejściówka Johna Ceny będzie dostępna i będzie można sobie ustawić, żeby tą wejściówkę on używał, bo przecież po co by to mieli robić tylko i wyłącznie dla tego 30 lat WrestleMania, to by było bez sensu. I no naprawdę pokazali, że potrafią. Sam tryb 30 lat WrestleMania będzie fenomenalny. Większość zawodników ma nowe finishery, tak samo jak dzisiaj Alberto Del Rio ma nowego super kicka.
tego, jak gościu na kolanach klęczy i wtedy dostaje superkicka. Większość zawodników ma nowe finishery, JBL ma nowego clothesline'a From Hell, Kane ma nowego chokeslama, Undertaker ma nowego Last Ride'a. No naprawdę wymieniać by można było długo, a jeszcze wielu zawodników pozostało ukrytych i czekamy, aż się pojawią. Ale jak na razie mówię, że WWE 2K14, mówię to w ciemno, że to będzie aktualnie najlepsza gra wrestlingowa od czasów, w sumie nawet nie wiem jakich, bo tak naprawdę ja grałem od 2008, ale ta gra wydaje mi się, że naprawdę, jeżeli chodzi o te 2012, 13, 14, 13, nie, 2011, 12, 13, to ta część będzie po prostu super, mega, imba, zajebista i będziemy naprawdę długo w nią grać. Jeżeli też się filmiki będą pokazywać, jeżeli wiadomo, tam podczas walk, czy tam po walce, czy przed walką, że ktoś kogoś atakuje, ktoś komuś coś robi, to będzie super. Nowe OMG momenty będą zajebiste. No i co tu dużo narzekać, tylko jeszcze czekać na DLC, zobaczymy, kogo tam jeszcze nam dodadzą, ale tak jak mówię, widać, że 2K się postarało i naprawdę dadzą nam aktualnie najlepszą grę wrestlingową od kilkunastu lat, najbardziej do... Bo jeszcze tak mówiąc, THQ, zauważmy, że od części 2011 już w sumie mało co zmieniało. Zmieniało tylko trochę roster, ale tak naprawdę no, gameplay też trochę zmieniło, wiadomo. Ale tak naprawdę co roku dostawaliśmy w sumie tą samą grę z lekkimi zmianami. A tutaj już widać, że te zmiany są naprawdę fajne. Tak jak mówię, do 15 będzie trzeba poczekać na prawdziwą rewolucję, ale ja już widzę, że ta część będzie świetna, będzie zajebista i będzie lepsza od 13 definitywnie. Co zrobić, by gry WWE były lepsze? No na pewno roster. Roster się liczy, liczą się akcje zawodników, żeby wyglądały bardzo pięknie, nie tak jak na przykład mamy w tej 13, że niektóre akcje wyglądają żałośnie. Niektórych akcji się w ogóle nie chce używać, na przykład chokeslam Kane'a to jest jakiś żart, ja to tam musiałem zmieniać. No i muszą też zrobić coś takiego, żeby ten moveset był jakiś różnoraki, a nie, że na przykład CM Punk ma tam jakieś dodatkowe akcje takie same jak wszyscy inni zawodnicy. To mnie zawsze wkurzało i zawsze pierwsze 5 godzin spędzałem na zmienianiu im movesetu, co mnie naprawdę zawsze irytowało. A już tak robię od części 11, 2000, znaczy no od 2011 już tak robię. Że zawsze ten moveset im zmieniam tak, żeby mi pasował po prostu i tak, żeby był bliższy realizmowi. Na pewno dodać więcej rodzajów walk. Jeżeli chodzi o grafikę, mi to tam nie znaczy mi to tam pasuje, ja tam nie patrzę zbytnio na grafikę. No ale w sumie co tam, wiadomo, żeby nie było tych bugów, tych głupich glitchy, żeby te rywalizacje naprawdę miały sens.
No i żeby było więcej filmów, to jest najważniejsze. Ja od momentu, kiedy kupiłem 13, miałem tylko parę takich naprawdę fajnych filmów, a reszta to jest, że ktoś kogoś na początku atakuje, ktoś wchodzi jako menedżer z dupy, ktoś kogoś atakuje po meczu, więc to są takie filmy naprawdę gówniane. Ja widzę, że ten universe czasami stara mi się jakąś rywalizację wbić do umysłu, ale ja jadę moim takim sprawdzonym torem, gdzie sobie zapisuję te walki, jakie będę chciał, zapisuję sobie storyline'y, no ale wiadomo, to jednak powinno mi, to powinna mi po prostu gra pokazywać, że dobra, tutaj chcesz zrobić to, ale dajmy na to Randy Orton zaatakuje tego i wtedy masz fajny feud. No i gites to wtedy robię. A jak mi się pokazuje raz na, nie wiem, na 5 godzin jeden film, czy tam dwa jakieś żałosne, no to wiadomo. No a czasami też gra się zbuguje, zgliczuje, zawiesi, no i to jest wkurzające. Ale to też pewnie przez to, że ja od początku gram prawie codziennie, więc no. Teraz aktualnie przestałem, bo gram w GTA 5. Gdybyś miał być zawodnikiem WWE, to jak brzmiałby twój ring name? Tutaj raczej no HudsonMaverick, to już nawet mam takiego zawodnika w 13 i wygląda fajnie. Byłbyś heelem czy face'em? Wiesz co? Raczej byłbym takim tweenerem, ale bardziej heelem. Heelowie zawsze byli według mnie lepsi, zawsze byli ciekawsi, więcej mieli do powiedzenia. No i bardziej mroczni, mroczniejsi mogą być heele. Jak byś wyglądał? Wiesz co, raczej bym miał coś na styl Jeffa Hardy'ego, czyli po prostu pomalowany pysk, jakieś długie spodnie, jakąś koszulę normalną z rękawami, żeby to jakoś fajnie wyglądało. W sumie tak jak Jeff Hardy, bo Jeff Hardy to jest jednak mój ulubiony zawodnik. No i pewnie bym na samym początku, jakbym wchodził, to bym miał założoną bluzę a la CM Punk, tudzież taki bezrękawnik, jaki miał AJ Styles w czasie swojej świetności. No to zawsze fajnie wyglądało. No i tak jak mówię, najważniejszą rzeczą to by były długie włosy, to musi być, bo to wiadomo. No i maska na twarzy, to by było całkiem fajne. Czy miałbym jakiś catchphrase? Wiesz co, o tym nigdy nie myślałem. No bo wiadomo, nie? Ja tak zawsze mówiłem, aby było fajnie, gdybym był wrestlerem. No ale raczej o catchphrase nie myślałem. Jeżeli zaś chodzi o na przykład o wejście, no to wejścia też niestety nie wiem zbytnio, jakby miało wyglądać. Muzyczkę, jeżeli chodzi o muzyczkę, to w opisie filmu znajdziesz 3 albo 4, które by mi się podobały na wejście. Jest w nich Slipknot i Psychosocial, Stone Sour i Get Inside, Korn, Here I Stay No i tak myślałem, żeby coś z Gunsów dać, ale Gunsi to może It's So Easy, ale to jest tak dodane z dupy. No ale raczej te trzy pierwsze byłyby na 100%. Jeden z nich byłby moim theme songiem. Jeżeli chodzi o finisher, na pewno miałbym Speara. Jeżeli chodzi o same finishery, to na pewno Spear i na pewno Brainbuster. To jestem fanem wielkim Brainbustera. Głównie chciałbym być takim bardziej technicznym zawodnikiem, jak Kyle O'Reilly, żeby mieć dużą, czy tam Daniel Bryan, żeby być właśnie takim kolesiem od submissionów. No jeżeli chodzi o akcje takie specjalne, no to na pewno Cutter, czyli czy tam RKO, czy tam Twist of Fate, kto jak woli to nazywać. No i te kolanko, które Daniel Bryan aktualnie wykonuje, Running High Knee. To by były spoko akcje, może też coś z Go to Sleepem by się podziało, ale zdecydowanie jakbyśmy mieli powiedzieć tylko o finisherach, to Spear i Brainbuster. No i to w sumie tyle. Tutaj jeszcze rzuciłeś, że dla mnie nie jest żaden problem, żeby dostał jakiś push. Znowu heelem, to się zgadzam, The Miz powinien być definitywnie heelem, ale ciekawszym, to trzeba przyznać. No i Skull Crushing Finale, tej akcji mi niestety strasznie brakuje. Teraz tylko i wyłącznie Miz wykonuje Figure 4 Leglock. Ja już dawno nie widziałem Skull Crushing Finale, co naprawdę no smuci mnie, bo akcja była bardzo fajna. No ale dobra, jeżeli chodzi o te pytania, to ja już Ci dziękuję. Mam nadzieję, że jakoś wystarczająco odpowiedziałem na nie. No i to w sumie tyle. Jeżeli chodzi też o tego mojego zawodnika, zawsze chciałem być zawodnikiem typu Dean Ambrose, CM Punk, który jest dobry jako wrestler, czyli jako w walce jest bardzo dobry, ale też który potrafi coś dobrze powiedzieć i ja wątpię, żeby mi to wyszło kiedykolwiek, bo ja się zazwyczaj zacinam, czy coś pieprzę bez sensu, ale zawsze dla mnie wrestlerzy, którzy potrafili coś powiedzieć i potrafili pokazać, że nie tylko potrafią mówić, to naprawdę zawsze mi imponowało. No i to w sumie tyle. Ja już Ci dziękuję za pytania. Jeżeli wy, czy Ty jeszcze masz pytania, to pisz. No i to tyle. Dzisiaj, czy tam jutro, czy tam wczoraj się pojawiło, będzie się pojawiać typer. Na pewno się pojawi podsumowanie tygodnia, jeszcze nie wiem kiedy. No i omówienie Universa, czy tam streama z Universa. Więc ja już dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia i cześć. Yeah.